響くは遠く遥か彼方へ、優しい歌は世界を変える。
Witam, panienko.
やあ、お嬢さん。
To jedzenie wygląda smakowicie.
美 味しそうなものを食べているね。
Nie potrafię się oprzeć potrawom, których jeszcze nie znam.
私 は見たことがない料理に目が ない んだ。
Czy mógłbym skosztować?
一口分けてくれないかい？
Ależ oczywiście.
もちろん。さあどうぞ。
Proszę się częstować.
どれで も好きなものをお取りください。
Weź, co tylko zechcesz.
えでは、こちら をいただこう。
W takim razie skosztuję tego.
うん、これはうまい。
Jakie pyszne. Jest idealnie słone, a przyprawy sprawiają, że chce się więcej.
絶妙な 塩加減に ピリリと香辛 料が後 を引く。いくら でも いけるな。
Mógłbym to jeść bez końca. Smak umami tego mięsa jest naprawdę niesamowity.
しかし、こ の肉うまみがすごい。
Co to za gatunek?
こ れは何の肉なんだ？
To
ああ、それはバックホーンのお肉です。
mięso Buckhorna.
バックホーンとは、あの魔獣の。
Buckhorna? Mówisz o tej bestii? Tak.
ええ。
うえ、ひどいものを 口にしてしま った。
Nie mogę uwierzyć, że zjadłem coś tak okropnego.
バックホ ーンとい えば 強力な毒を持つという魔獣じゃないか。
Buckhorny to bestia o potężnym jadzie.
いいとこのお嬢 さんがどう してあんなものを。
Dlaczego szlachcianka miałaby jeść coś takiego?
も しかしてあいつが噂の。
Chwila, czy to o niej słyszałem?
あ んなに 喜 んでいただけるなんて嬉しいわ。
Cieszę się, że tak mu smakowało. Gdy odpowiednio przyrządzone, nawet najohydniejsze mięso potwora może być pyszne.
十分に下処理さえすれば、ど んな魔物だっ て美味しくいただける。
Na razie nikt inny tego nie rozumie.
今 は誰 からも理解されないけど、
Ale pewnego dnia na pewno.
いつ かきっと。
一中一中運命の味、心つかむ愛で埋め尽くすわ。どんな未来だって二人なら広がっていく世界。また知らない景色を見たくて探してた。道の途中めくり合う、それはほんの一瞬、まるで夢のようなワンシーン。鼓動高鳴る針は動き出す。たとえどんな視線を集めても巻き込んじゃう新しい世界に連れてってあげるから。
触れ合ったその瞬間、扉が開く。出会ったら最後、運命の味、赤く染まるハートも食べ尽くすわ。どんな危険だってあなたとなら特別になる。一中一中狙いを定めて、一中一中仕留めていく。残さないように骨の髄まで愛を込めていただきます。
Pyszne. Bankiet jego wysokości jest niczego sobie.
さすが国 王陛下主 催の遊宴会。出さ れる料理はどれ も洗練されていて、見た 目も味も 上品だわ。
Każde danie jest wykwintne i pierwszej klasy, zarówno pod względem wyglądu, jak i smaku. Czego by tu teraz spróbować?
次はどれをいただこうかしら。お嬢様。
Panienko.
タルボット夫人。
Pani Talbot.
お嬢 様 はここへ何をしに来られたのです。
Pamiętasz, po co tu jesteś, panienko?
そう、秋晴れ の空の下、ラン グディアス王国主催、秋の豊 穣を祝う遊宴会は、貴族たち の品定め。
Rzeczywiście, celem tego bankietu wydanego przez króla Langdejasa w ten piękny jesienny dzień dla uczczenia dobrych zbiorów jest umożliwienie szlachcie zapoznania się.
つまり、出 会いを求め る場となっている。
Innymi słowy, to okazja do poznania potencjalnych partnerów. A ja, Melfiera, córka hrabiego Marchalraida, jestem jedną z takich szlachcianek.
そして私、マーシャル・レイド伯爵の娘、メル フ ィエラもそのうちの一人。ここ へは結婚 相手を探しに来たのです。
Przybyłam tu, by znaleźć potencjalnego partnera.
本 当はこんなと ころ、友 人もいないし気乗りし ない けど、義 理の母からは。
Szczerze mówiąc, nie ma tu żadnych moich przyjaciół i niespecjalnie mnie to interesuje, ale moja macocha powiedziała: jeśli w ciągu roku nie znajdziesz narzeczonego, wyślę cię do klasztoru.
あ といちねん 以内に婚約者を見つけられなければ修道院に行ってもらいます。
お 父様からも。
Nawet mój ojciec powiedział: posłuchaj, Melfie.
いいかい、メルフィー。この際、そこら 辺の一般騎士でもいい。
Może być nawet jakiś rycerz.
人と してきちんとした男なら受け入れよう。
Dopóki będzie porządnym człowiekiem, zaakceptuję każdego. Więc przyszłam za ich namową, ale...
そう言 わ れて参加したはいいけれど。誰も思わない。
To ona?
あれが噂の？
Wstyd do niej podchodzić.
近 づきづらいわね。
A ma taką śliczną buźkę.
顔 はいいのにな。
もったいない。
Straszna strata.
ごめんなさい、お父様。
Wybacz, ojcze. Cała szlachta mnie unika.
私は貴族みんなに避けられているの。
W tej części jest więcej rycerzy niż szlachty.
外ま で来ると、やっぱり貴族より騎士が多いわね。こ の辺でお相手を探そうかしら。
Może tu poszukam partnera. Kogoś, kto mnie nie zna.
私のこと を知らない人。
Bestia. Pojawiła się potworna bestia. Z drogi. Wszystko w porządku.
ええ、杖が折 れ て歩けなくなってしまったの。
Tak, ale jego laska się złamała i nie może chodzić. W takim razie uciekajmy razem, jaka miła
私 と一緒に逃げましょう。
ああ、なんて心優しいお嬢さんかしら。
dziewczyna.
ありがとう。
Dziękuję.
強化したバックホーン。
Zdziczały Buckhorn.
ど うしてこんな人里に。
Co robi w zamieszkałym obszarze? Muszę uciekać. Ale...
こっちよ、私を狙いなさい。
Tutaj. Spróbuj mnie złapać.
ダメね、私。
Jestem beznadziejna.
お 相手も見 つけられず、こんな目 にあった。
Nie udało mi się znaleźć partnera, a teraz to. Nie tutaj.
こんなところで、こん
Nie w ten sposób.
な。ほ んの一 瞬の出来事。
Pokonał go w mgnieniu oka. Hej, spójrz. To krwiożerczy książę.
氷結公爵。
Zabił tę bestię jednym ciosem?
魔 獣を一撃で、なんて恐ろしいの。
Ależ przerażające. Krwiożerczy książę?
氷結公爵。
Co jest?
なんだ、
Boisz się mnie?
私が怖いか。
Boję się?
怖い。常 に血臭を求めて、魔 獣をほふる変わり者 と噂の残虐非道の氷結公爵。
Zabija bestię, by zaspokoić pragnienie krwi. Mówi się, że krwiożerczy książę jest ekscentrycznym potworem. Ale
だけど、
jest taki piękny.
なんて美しい人。ガルブレイス公爵様、ご健勝のご様子にて何よりでございます。
Książę Galbraith, cieszę się, że widzę cię w dobrym zdrowiu. Nie zdajesz sobie sprawy z sytuacji?
状況 を理解 できていないのか。怪我は。
Jesteś ranna?
はい、大丈夫です。
Nic mi nie jest. Przepraszam, wasza książęca mość, o co chodzi?
なんだ。
Czy mógłbyś łaskawie przepłukać usta?
は？
そのバックホー ンは糖化の傾 向が顕著 ですので、血が 完全に魔 毒に侵されている恐れがあるのです。
Widzisz, Buckhorny mają tendencję do wpadania w szał, więc ich krew może być skażona magicznymi toksynami.
生き 血は新鮮 ですが、魔毒を飲み込む と発熱や 激しい腹痛に見舞われ て しまいます。
Krew żywej bestii jest czysta, ale połknięcie magicznych toksyn może spowodować gorączkę lub silny ból brzucha.
消 化していなけれ ば血 の腸詰めに で もできたのですが、いや、でも下処理をすれば、あるいは。
Gdyby nie zdziczał, z jego krwi można by zrobić kiełbaski. Właściwie, przy odpowiednim przygotowaniu. Co ważniejsze, książę, jesteś cały we krwi.
それよりも公爵様ご自 身も随分血まみれだもの。
Czy skażona krew może wsiąkać przez skórę?
魔毒 に侵 さ れた血 は肌からも吸収されるのかしら。だ としたら早 急に お召し替えを。
W takim wypadku musisz się przebrać.
お前、
Ty?
あ、
魔 獣に詳しいのだな。
Dużo wiesz o bestiach.
え？
Za dużo paplam.
あ、あの、希 少なお時間を 取らせてしまい、本
Strasznie przepraszam, że zajęłam ci tyle.
飲め、浄化水だ。
Wypij to. To oczyszczona woda.
魔毒 は厄介なのだろう。
Magiczne toksyny są kłopotliwe, prawda?
口にはしていないだろうが、お前も飲め。
Wątpię, żebyś cokolwiek połknęła, ale napij się. Dziękuję bardzo.
当に。ありがとうございます。
うん。
Nie możesz wrócić cała we krwi.
その 血まみれの 格 好では帰ることもできんだろう。つい てこい。
Chodź za mną.
着 替えを貸し てやる。
Dam ci ubrania na zmianę, ależ nie trzeba.
い、いえ、そんな、汚れならしば らく水に さらしておけば落ちますので。
Plamy zejdą, jeśli namoczę je w wodzie.
そういう問題か？
Tym się martwisz?
そ れは魔獣の血だぞ。
To krew bestii. Nie przeszkadza ci to?
嫌ではないのか。
Z tym nie ma problemu.
ああ、このくらいでしたら、ついいっしゅう か んまえにさばいた時と変 わりませんので、あ まり気にしてい な かったです。
To nic w porównaniu z tym, jak oprawiałam jedną w zeszłym tygodniu, nie zwracam na to zbytniej uwagi.
魔獣を裁く？
Oprawiasz bestię? Nie, ja.
い、いえ、あの、
お前、名は何と？
Jak się nazywasz? Wybacz moją nieuprzejmość.
大変失礼いたしました。私はマーシャル・レイド伯爵が娘、メルフィエラにございます。
Jestem Melfiera, córka hrabiego Marchalraida.
この度は助けていただき、ありがとうございました。
Dziękuję za ratunek.
いや、突然すまない。
Wybacz mój wybuch.
なるほど。
Rozumiem. Nic dziwnego, że wiesz tak dużo o bestiach.
道理 で魔獣に 詳しい わけだ。
あ、
お前 が噂の魔 物を食らう。
Słyszałem o tobie plotki. Jesteś tą, która pożera potwory.
悪 食令嬢か。
Żarłoczna dama. W tym świecie istnieją magiczne bestie i niezwykłe rośliny znane jako potwory,
こ の世界には 魔力を持 った魔獣 や異 変植物といった魔物と呼ばれる一 般的 ではない生き物が存在する。
które różnią się od zwykłych stworzeń
こ れらは口にす ると含まれる魔力により 嘔吐や腹痛、発熱 などの症状に見舞われるので、討 伐された後基本的には廃棄されるのだが。
z powodu zawartej w nich magicznej mocy. Ich spożycie może powodować wymioty, bóle brzucha i gorączkę. Z tego powodu po zabiciu są zazwyczaj utylizowane, ale...
そう、私は世間 で噂されている悪食令嬢。
Zgadza się, to mnie nazywają żarłoczną damą.
今 更 隠すのも 変よね。
Głupio byłoby się teraz tego wypierać. To nie potwory mnie interesują, tylko jedzenie.
私 は魔獣というよ りも食べ物に興味があるのです。
食べ物だと？
Jedzenie, powiadasz?
お前には あの魔 獣も食べ 物に見えるというのか。
Chcesz powiedzieć, że ta bestia wygląda dla ciebie na jadalną?
はい、もちろんです。
Tak, oczywiście. Nie mogę przestać się zastanawiać, jak mogłabym ją przyrządzić, żeby była pyszna.
どう した処理すれば美味しくいただ けるのかなどつい考えてしまいます。だって食べるか らには美味 しく いただきたいです
W końcu jeśli mam ją zjeść, wolałabym, żeby była smaczna.
し。
Znowu nawaliłam.
またやってしまった。
Na razie.
とりあえず笑 っておこう。
Spróbuję się uśmiechnąć.
笑顔逆
Odwrotny skutek.
効果。ん？
Czy zrobiłam coś nie tak?
あの、私やっぱり何か。さらにもしや 血がお 口に。
Pogorszyłem sprawę, dostała ci się krew do ust.
今すぐ お水を。
Zaraz podam wodę.
いや、問題ない。
Nie, wszystko w porządku. Przepraszam.
突然すまなかった。
ま た手を。
Znowu wziął mnie za rękę. Czy ten mężczyzna nie boi się mnie?
この方は私 が恐ろしくはないのかしら。
それで、うまいのか？
Więc... Jest smaczne?
だ から、魔獣だ。
Mówię o mięsie bestii. Jest smaczne?
うまいのか？先ほ どのバックホーンも食べたことがあるのだろう。
Jadłaś już kiedyś Backhorna? Co?
え、え、その、はい。
No cóż. Tak. I jak smakowało?
それで味は？
たま に聞かれ るこの手の質問。
Czasami zadają mi to pytanie.
いつ も最 終的に気 味悪がられる けど。
Zawsze kończy się tym, że ludzie uważają mnie za dziwaczkę.
バックホ ーンは 牛に似た 肉 質で非常に美味でした。
Backhorn ma teksturę podobną do wołowiny i jest bardzo smaczny.
野生 のものなので肉たたきを念 入りにして、あと は炙り焼き や 煮込みを 少々
Ponieważ to dziczyzna, wkładam dodatkowy wysiłek w jego skruszenie, potem można go upiec lub dusić. Rozumiem.
おお、やは りあれは 牛に似ているのか。
A więc jednak jest podobne do wołowiny.
それで、強化さえして いなければ 魔 力を帯びた肉で腹を壊したりはしないのか。
Dopóki bestia nie zdziczała, jej magiczne mięso nie powoduje problemów żołądkowych? Nie ma mowy, żeby mięso bestii było jak wołowina.
いやいや、牛 と魔獣が同じわけない。
Na samą myśl chce mi się wymiotować.
想像 するだけ で 吐き気が。
Jesteś pewna, że jadłaś kiedyś prawdziwe mięso?
君、本 当の肉を 食べたことがないんじゃないか。
今 までと全然違う反応。
Nigdy nie spotkałam się z taką reakcją. On naprawdę słucha tego, co mam do powiedzenia.
私の 話を 聞いてくれ るの。
Jestem taka szczęśliwa. Aby mięso potwora było zdatne do spożycia, najpierw trzeba usunąć z niego magię.
安全 に食べるには魔獣の有する魔力を 抜かなければなり ません。
そ れはどうやる？
Jak to robisz? To naprawdę proste do zrobienia podczas spuszczania krwi z bestii.
血抜きの 時に一緒に抜け ば案外 簡単に抽出できるのです。専門の道具と魔法が 必要ですが、実 証済みです。
Wymaga to specjalistycznych narzędzi i zaklęć, ale to sprawdzona metoda.
メルフィア。
Melfiera. Tak?
はい。
Użył mojego imienia.
名前を。
今度、私にも食べさせてもらえないだろうか。
Przygotowałabyś mi trochę kiedyś
魔物の肉を。
mięsa potwora. Ten mężczyzna.
こんな方。はい。人 生で初 めて出会ったわ。
Nigdy nie spotkałam nikogo takiego jak on.
あ、あの、失 礼ですが、公爵様は胃腸がお強い方でいらっしゃいますか？
Przepraszam, ale czy masz silny układ trawienny, książę?
特 に 異常はないが、なぜだ？
Nic mu nie dolega. Czemu pytasz?
あのバックホーンの ように強化した魔物は魔 毒を含んでいるので 難しいかと。
Zdziczałe bestie, jak ten Backhorn, zawierają magiczne toksyny, więc są ciężkostrawne, więc gdyby nie był zdziczały,
ならば、強化していないものであれば。
普通 の 肉と同 じように、新鮮な切り身から串焼き、腸詰めなど 様々な楽し み 方ができます。
można by je nabić na rożen i upiec. Zrobić kiełbaski albo przyrządzić na wiele innych sposobów.
ふむ。
Rozumiem.
そ れは楽しみだ。
Już nie mogę się doczekać. A więc potrafi się tak uśmiechać.
そ んなお顔 で笑われることもあるのね。というか、なんだか、すっごく嬉しそう。
Właściwie. Wygląda na niewiarygodnie szczęśliwego.
着いたぞ。
Jesteśmy na miejscu.
立 派な天幕。
Cóż za wspaniałe pawilony.
まあ、綺麗 なところではない かもしれんが、ゆっくりしていってくれ。
Może nie jest tu najczyściej, ale rozgość się.
お帰り なさいませ、閣下。
Witaj z powrotem, wasza ekscelencjo.
おや、お連れ様がいらっしゃったとは。
Przyprowadziłeś gościa.
マ ーシャル・レイド伯の娘だ。
To córka hrabiego Marchalraida.
はじ めまして、メル フィエラと申します。
Miło mi poznać. Nazywam się Melfiera.
ケ イオスと申します。
A ja jestem Chaos.
ケイオス、彼 女に着替えを。
Chaos, przynieś jej coś na zmianę. Wedle rozkazu.
かしこまりました。
こっちだ。
Tutaj.
着替 えが届く前に顔と手を洗っておくといい。
Zanim przyniesie zastępcze ubranie, możesz umyć twarz i ręce.
公爵様、そ こ までしてくださらなくても。
Książę, nie musiałeś się tak kłopotać.
気 にするな。
Nie przejmuj się.
気にします。
Ależ przejmuję.
私 は それほ ど汚れておりません。
Wcale nie jestem aż tak brudna. To ty powinieneś pierwszy się umyć.
公爵様 がお先に。
ん？
Rozbiera się.
裸。
Rozbiera się.
領地の 騎士や 漁師たちが外 で 身を清める姿なら見たことがあるけど。
Widziałam już rycerzy i myśliwych myjących się na zewnątrz, ale...
な
To nie tak, że mnie to nie rusza. A jednak nie mogę oderwać wzroku.
のに目が離せない。
どう した、メルフィエラ。
O co chodzi, Melfiero?
えっ、こ、公 爵様は すごくいい質の筋肉でいらっしゃいます。
Twoja budowa ciała jest po prostu niezwykła, książę.
は？あ、ああ、それなりに鍛えているからな。
To przez moje treningi.
あ の鮮やかな切り 口はその腕から生み出されるのですね。
Tymi rękami wykonałeś tak czyste cięcie.
切り口、ああ、首 落としのことか。
Czyste cięcie? Gdy ścinałem głowę bestii. To był wspaniały pokaz.
あれは素晴 らしい一戦だった。
うん。
お邪魔 します。
Pozwól, że też skorzystam.
あの、私に もで きますか？
Hej. Myślisz, że ja też mogłabym nauczyć się ścinać tak głowy?
その首落とし。
ま あ、コツさえつかめばな。
Gdy nabierzesz wprawy, tak.
だ が その細腕で は肝心の剣を振り回せまい。
Ale nie będziesz wymachiwać ostrzem tymi drobnymi rękami.
荒事は 俺に任せておけばいい。
Walkę zostaw mnie.
え、公爵様にですか？
Tobie, książę?
ああ。
Tak. W końcu jestem przyzwyczajony do zabijania potworów.
ま、魔物の討 伐なら慣れているからな。
なるほど、それは頼もしいですね。
Rozumiem. Jesteś naprawdę obiecujący.
頼もしいか、知らんがな。
Obiecujący?
何 か食べたいものはないか。
Jest coś, czego chciałabyś spróbować?
近々魔 物を狩ってきてやる。
Zapoluję na to dla ciebie.
あの 魔物の聖地とも いえるダ ルブレイス公爵領の大森林で、マーシ ャル レイド領では見られない珍種の 数
Wielki las w twoim księstwie jest niczym święta kraina potworów. To dom dla rzadkich gatunków, których nie ma na ziemiach Marchalraid. Co za luksus.
メルフィーラ、まだ 血が ついている。
Melfiero. Nadal masz na sobie krew.
々。あ、ありがとうございます。
Dziękuję bardzo.
よし、取れた。
Proszę. Zeszło.
では、公爵様も。
W takim razie pozwól, że ja też ci pomogę, jasne.
ああ。
あの、閣下、 何が どうして淑 女の前 で裸におなりに？
Przepraszam, wasza ekscelencjo, jak możesz siedzieć nago przed młodą damą? Nie jestem całkiem nagi.
全裸 ではないぞ。上半 身だけだ。
Zdjąłem tylko koszulę.
全裸だろ うが上 半身だろう が未 婚の伯爵家 のご令嬢に見せるもの ではありません。
Nieważne, czy jesteś całkiem nagi, czy nie, to nie jest odpowiedni widok dla niezamężnej córki hrabiego.
お
<laughs>
素 敵なドレス。
Jaka piękna suknia.
王妃陛 下か らお借りしたドレスだが、よく 似合 っているぞ。
Pożyczyłem ją od królowej. Dobrze na tobie leży. Jakie to niewiarygodnie wspaniałe.
なんて素敵なの。私もこ んな風に魔 物を狩るこ とができたら ど んなに素敵かしら。
Gdybym tylko mogła polować na potwory tak jak on.
ええ、普通ご婦人の 前に魔獣 の生首なんて持っていったら十中八九気絶するでしょうね。
Normalnie, gdybyś podarował głowę potwora damie. W większości przypadków by zemdlała.
まったく。
Doprawdy.
うち の 閣下の遅い春ですかね。
Czyżby dla jego ekscelencji w końcu nadeszła wiosna?
すみませ ん、わざ わ ざ見送りまで。
Przepraszam, że musiałeś mnie jeszcze odprowadzać.
公爵様、この度は命を救っていただき、本当にありがとうございました。
Książę, składam najszczersze podziękowania za uratowanie mi życia.
改めて お礼を申し上 げます。
Pozwól, że podziękuję ci raz jeszcze.
これでさよなら。
Więc to już pożegnanie.
ではな、次は土産 を持って伺おう。
Jeszcze się spotkamy, a następnym razem przyniosę ci prezent.
その機会がありましたらぜひ。
Będę zobowiązana, jeśli nadarzy się okazja.
くれぐれもお怪 我をなさいませんよう、お気をつけてくださいませ。
Uważaj na siebie.
ああ、楽しみに待っていろ。
Jasne, czekaj z niecierpliwością.
脂の 乗 ったロワイヤムードラを仕留めてきてやる。
Zabiję dla ciebie porządnego królewskiego Moodlea.
ロワイヤムードラー。
Królewskiego Moodlea.
いけな い、いけない、マンメルフィーラ。
Nie, nie możesz, Melfiero.
公爵様の優しさに 甘えてばかり。
Nie wykorzystuj ciągle dobroci księcia. Ale...
でも、あの、魔物を美味しく いただくには生け捕りの方がいいのですが。
Mięso smakowałoby najlepiej, gdyby bestia została schwytana żywcem.
ほう、生け捕りか。
Schwytana żywcem?
確 かに難易度 は上がるが、腕が 鳴るな。
To z pewnością zwiększa poziom trudności, ale aż mnie świerzbi, by spróbować.
氷結公爵は血を好 む残虐 非道な悪鬼だなんて。
Podobno krwiożerczy książę jest żądnym krwi potworem.
噂 はやっぱ りただの噂ね。
Plotki to jednak tylko plotki. W rzeczywistości ma dobre serce.
本当はこんなにも優しい人。あの、公爵様。
Proszę, książę.
これは？
Co to?
マーシャル・レイ ド領 の魔獣、スカ ツビットの干し肉です。
Suszone mięso ze Skatsbitta, bestii z terytorium Marhalite.
しっかり 下処理をしておりますので、食べても お 腹 を壊すことはありません。
Starannie je przygotowałam, więc nie rozboli cię po nim brzuch.
そうか。
Rozumiem. W takim razie chętnie skosztuję.
で はありがたくいただくぞ。
閣下、あん たは本来は 我々が毒見をしなければいけないお立場で。
Wasza ekscelencjo, dobrze wiesz, że najpierw powinien to sprawdzić degustator.
ペしな さい、ペ。
Wypluj to natychmiast. Ten smak?
この味は、ほら言わ んこっちゃない。
Widzisz, a nie mówiłem, otwórz usta, zamknij się i też spróbuj.
口開けて。うるさい。お 前 も 食え。こ の辛み、口 の奥に広 がる旨味
Ten ostry smak? Umami rozchodzi się po całych ustach, prawda?
だろう、酒が欲し く なる。
Aż zachciało mi się napić.
う まいな。
To było pyszne.
これは他の 魔物料理 も 期待したく なる味だ。
Rozbudziło moje nadzieje na inne dania z bestii.
気味悪がら れたり、悪意を持っ た 噂を流されたり、否定されることはたくさんあった。
Odstraszałam od siebie ludzi. Rozsiewali o mnie złośliwe plotki i unikali mnie.
で も私 は悪いこと を してるわけじゃないもの。
Ale nie robię nic złego, więc się tym nie przejmowałam.
だから気にしない。気 にしてはい けないと
Nie powinnam się tym przejmować.
おい、
思っていたは ずなのに。
A przynajmniej tak myślałam.
公爵様は、公爵様はお優しすぎま
Ale książę. Książę jest zbyt miły.
どうした？
Co się stało?
す。いいえ、名残 惜しいと思っ て しまっただけです。
Nic takiego. Po prostu niechętnie się z tobą żegnam.
そうか。
Rozumiem. Też chciałbym jeszcze z tobą porozmawiać, ale...
私 も まだお前と話をしたかったのだが。またな、メルフィエラ。
Innym razem, Melfiero.
はい、公爵様。
Tak, książę.
約束だぞ。
Obiecuję.
公爵 様と 出会えてよかった。
Cieszę się, że się spotkaliśmy.
乗り気 じゃなかった誘引会 もそれ だけで楽 しかった。
Nie cieszyłam się na bankiet, ale dzięki niemu dobrze się bawiłam.
きっ と公爵様の言うことは社交辞令なのだと思う。
Na pewno był po prostu uprzejmy.
噂 の魔物を食べる 悪 食令嬢がど んな娘なの か知りたかっただけかもしれない。
Może był po prostu ciekaw, jaka jest ta osłabiona, jedząca bestia żarłoczna dama.
でも、もしかしたら、ほん の少しの期 待を込めて。
Ale może... Może jednak mogłabym zrobić sobie małą nadzieję.
何が好きでも別にいいでしょう。外野はとやかく言いたがるもの、誰かを困らすこともないから気の向くままに思うがままに。右向け右で習ったことも決して正しいとは限らない。やりたいことに向き合うことでいつか景色は変わる。ねえ恥じないで求めているもの、怖くない素敵なことでしょう。磨くたび溢れるその光こそかけがえのない希望。他人の目気にすることより自分と向き合う日が大切。意味のある積み重ねが明日への光り輝く希望。
次回、球根は空からお土産を 持って。
W następnym odcinku oświadczyny przynoszą dar z nieba.